Do nagrania tego materiału skłoniły mnie negatywne komentarze umieszczone szczególnie na moim prywatnym profilu facebookowym pod umieszczonym przeze mnie filmem. Aż postanowiłem go zacytować, mianowicie brzmiał on następująco. Ziomek, walisz z kilkuset metrów do bezbronnej zwierzyny i się tym szczycisz? Jest różnica w jedzeniu mięsa z rzeźni, a zabijaniu zwierzyny w lesie często dla fanu, gdzie potem najczęściej taki myśliwy nawet nie je tego, co złowił, zabijając po prostu dla trofeów czy skór. Nie no, super sport. Postanowiłem rozłożyć owy komentarz na czynniki pierwsze i trochę się rozwinąć. Po pierwsze, myślistwo to nie jest sport. Nie dla mnie. Dla mnie jest to sposób na życie, często jego sens. Jest to obcowanie z naturą, zgłębianie jej tajników, stawanie się jej częścią. Jest to również droga do zacieśnienia relacji między mną a moim tatą. Mieliśmy różne i gorsze i lepsze chwile w naszych relacjach, ale myślistwo spajało nas zawsze. Do tej pory polujemy praktycznie tylko razem. Pomagamy sobie. Rozmawiamy o myślistwie nie tylko na polowaniu, ale i w pracy. Często naszych rozmów mają już dość osoby z myślistwem niezwiązane. Polowanie zawsze nas spajało. Liczę, że podobnie będzie w relacjach między mną a moim synkiem, że zawsze będziemy mieli ten wspólny punkt zaczepienia, jakim jest właśnie myślistwo. Mnie myślistwo ukształtowało, sprawiło, że jestem tu, gdzie jestem, że jestem lepszym człowiekiem. Nauczyło mnie pokory, cierpliwości, szacunku. To nie jest sport, a jeśli ktoś je za taki uważa, powinien zdać odstrzał i przerzucić się na strzelnicę. Po drugie, ja dzięki myślistwu wiem, co kładę na rodzinny stół, skąd wzięło się upolowane mięso i co w nim jest. Wiem, że karmiąc synka dziczyzną nie wyrządzam mu krzywdy i dokładnie tego samego zamierzam nauczyć i jego. Po trzecie, nawet jeśli myśliwy nie weźmie upolowanej tuszy na własny użytek, to zdaje ją do skupu, skąd trafia ona na stoły zwykłych postronnych ludzi, do restauracji czy barów, gdzie polędwica z sarny, stek z jelenia czy też wild burger cieszą się niesamowitą popularnością. Tutaj nic się nie marnuje. Po czwarte, strzelając do zwierzyny nie traktuję jej jak tarczy. Zdecydowana większość polowań kończy się powrotem do domu z pustymi rękami, ale nie z pustą głową. Z każdego polowania wraca się z bagażem doświadczeń, które nas jako myśliwych i ludzi ukształtowują. A każdą zdobycz traktuję jako godnego sobie przeciwnika. Czasem wygrywam ja, po czym zawsze z należytym szacunkiem się ze zdobyczą obchodzę, a czasem ona, umykając w odmęty lasów bądź pól.
Nie ukrywam, że czerpię z polowania przyjemność. Wiem, że pozbawiam zwierzęta życia, ale wiem, po co to robię. Robię to przede wszystkim dla siebie i swojej rodziny, ale także dla rolników, którym zwierzyna tratuje pola, a co za tym idzie, także dla zwykłych ludzi, żeby cena chleba nie musiała rok rocznie rosnąć przez stratę plonów. Myślę, że nie jest to ostatni film tego typu. Pogadanka. Zamierzam od czasu do czasu nagrywać takowe, aby odpowiedzieć na krytykę, czy po prostu przybliżyć trochę świat myśliwych zwykłym ludziom. Jeśli Ci się spodobało, to zostaw subskrypcję, aby być na bieżąco, a sekcja komentarzy jest do Waszej dyspozycji. Na wszystkie odpowiem. Darz bór!